Witam widzowie, witam. Dzisiaj spróbujemy sobie zrobić od dwudziestu złotych do kasy. Zaczniemy sobie taką bitewką za dziesięć złotych. Przed chwilą zrobiłem próbę. Niestety się nie udało, ale nie włączyłem nagrywania. Więc miejmy nadzieję, że teraz się uda. Dobra, zobaczymy. No niestety przegraliśmy. Ostatnio taki pech, tyle bitw przegranych. No, jest lipa, lipa. Mogę wam ostatnią baterkę pokazać. No, powiem wam tak, nie wygrałem, ale sami to zobaczycie. Ta skrzynka, nie? Zobaczycie, co z niej poleci. Underdog. Teraz. Kałaszek za sześćset, prawie siedemset złotych. Mówię, dobra, muszę to wygrać. Tutaj go wyprzedziłem kolegę. I na samej ostatniej prostej ja dostałem droższego skina. I przegrałem o cztery grosze niestety. No ale cóż. Co zrobić? Mamy jedenaście złotych. Nie oddaję coś, no musiałbym w końcu jakąś bitwę wygrać. Spróbujemy zrobić tak, no nie mamy innego wyjścia. Teraz under, no, no, czy normalaka teraz spróbujemy. No z dziesięć bitw przegranych z rzędu, więc... O, dołączyli. Miejmy nadzieję, że coś odda. No i... Oj, nie zapowiada się ciekawie. Ale wygrywamy chyba. Wygrywamy, to dobra. Mamy dwadzieścia trzy złote, odbiliśmy się. Myślę, że dołączymy sobie tak no, do tej bitewki na spokojnie. dwa dziesięć naklejka. No, na pewno nie wygraliśmy. To taka przypałka. Zrobimy jeszcze jedną przypałkę na standardziku. No i co widzowie, zachęcam do subskrybowania, lajkowania i będzie więcej takich materiałów.
Dobrze, że zrobiliśmy przepałkę. Wbijemy sobie do takiej C cztery na underdogu. pięć złotych. I wygrywamy. I wygrywamy. Mamy dwadzieścia pięć złotych. Sobie zablokuję tego skina. Będzie na kolejną próbę. W razie co. Sobie dołączymy znowu do tej naklejeczki. Może coś odda. Chyba wygrywamy. Wygrywamy to, ale no cztery złote. Podwoiliśmy budżet. Myślę, że możemy sobie zrobić teraz coś takiego i takiego. Na czterech mogłem w sumie dać zwykły tryb, ale damy sobie bota Alexa. Zapowiada się fajnie. Tylko żeby naklejka tego nie zepsuła i... No i niestety, psuje to. A tutaj naklejka wpadła za trzydzieści osiem złotych. O Jezu. Sobie wymienimy punkciki za event. To nie jest jakoś... U, osiemdziesiąt groszy. No, co by tu zrobić teraz? Czy ta skrzynka jest fajna? Spróbujemy tak. Następnego zrobimy normalnego, mi się wydaje. O, dołączyli ludzie. Może znowu jakiś kałaszek poleci. Oj, chyba dla mnie. No, niestety. Tym razem a, a normalny tryb. A nawet normalnego byśmy nie wygrali, więc trzeba zagrać standardzika. Myślę, że damy sobie to i to za czwórkę. Zagramy sobie w sumie za siódemkę. Zrobimy taką bitwę. Zostanie mam, nam cztery osiemdziesiąt. Ale spróbujemy najwyżej drugą próbę, myślę, zrobimy, ale zobaczymy. Damy Alexa i Michaela.
No, nic nie poleciało. Indirect. O, gloczek. On dziesięć złotych? Nie, o, słabo. No i naklejka. No i nie uratowało to nas. Niestety. Mamy cztery dziewięćdziesiąt. Trzeba underdoga zrobić chyba. Myślę, że Favor Box Case będzie idealny na to. Dodamy sobie Adriana, Isamu oraz Emilii. Emilii, ona lubi sobie coś dropnąć czasami. No i chyba nasze, nasze dobrze. Wygrywamy to. Mamy szesnaście złotych. siedemnaście. Dołączymy sobie taką przepałkę. Zrobimy. Bo bym teraz standardzika sobie zagrał. No i przegrywamy. Myślę, że teraz standardzik fajnie by oddał. Teraz zrobimy sobie takiego standardzika. dziewięć złotych zostanie nam. Adriana sobie dodamy. No i liczymy coś z boosta. Znaczy, no, daje, ale nie nam. sześć złotych. Będzie ciężko to przebić. I chyba underdog tutaj się zapowiada. Chyba że coś od... O! Ile to jest warte? A niestety niewystarczająco. Sobie wymienimy punkciki jeszcze tutaj. dwadzieścia pięć groszy, zawsze coś. Myślę, że dołączymy sobie do tego, do tej naklejeczki. Może coś da. Niestety. Damy sobie jakąś... Nie, nie starczy. Aha, bo ja tutaj teraz idealnie starczy. Underdog, ten standardzik to nie oddaje.
Dodamy sobie bota Adriana, bota Emilii i bota is... O, ktoś dołączył. Sexy boczuś. O. No, zapowiada się, tylko niech kolega coś tutaj teraz. No i niestety przegrywamy. A fajny proficik by tu był. Polecam używa-, polecam używania kodu. Tutaj jeszcze Sprint G G wpiszecie sobie tu. Dostajecie dwa złote i dziesięć procent do ładowania. To by było na tyle. Subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia. Cześć.